Jeden z najdziwniejszych meczów w historii piłki nożnej miał miejsce dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Tego dnia w meczu eliminacyjnym piątej edycji Pucharu Karaibów stanęły naprzeciw siebie reprezentacje Barbadosu i Grenady, które wraz z Puerto Rico tworzyły jedną z sześciu grup eliminacyjnych. Przed turniejem zdecydowano, iż wszystkie mecze, które po dziewięćdziesięciu minutach zakończą się remisem, zostaną przedłużone o dogrywkę do złotego gola liczonego podwójnie. W dwóch pierwszych meczach tej grupy Puerto Rico wygrało z Barbadosem jeden do zera oraz uległo Grenadzie właśnie po złotym golu strzelonym w dogrywce. Tym sposobem dwudziestego siódmego stycznia przed ostatnim meczem w tej grupie, z której do dalszej gry mogła awansować tylko jedna drużyna, na czele znajdowała się Grenada, wyprzedzając Puerto Rico lepszym stosunkiem bramek. Dla Barbadosu jedyną drogą do awansu było więc zwycięstwo różnicą przynajmniej dwóch goli. Tym sposobem wszystkie zespoły miałyby po trzy punkty, a Barbados mógłby się pochwalić najlepszym stosunkiem bramek. Przez niemal całe spotkanie wskazywany na faworyta Barbados utrzymywał mecz pod kontrolą, zdobywając w międzyczasie dwa gole, które zapewniały awans z grupy. Jednak w osiemdziesiątej trzeciej minucie ich sytuacja zmieniła się diametralnie, gdy bramkę na dwa do jednego zdobyli goście. W tym momencie w kolejnej fazie turnieju byli piłkarze Grenady, a gospodarze do awansu potrzebowali ponownie wyjść na dwubramkowe prowadzenie. Po kolejnych kilku minutach szaleńczych ataków wynik nie uległ zmianie. Piłkarze Barbadosu wybrali więc inną strategię. Pamiętając o zasadzie, że ewentualny złoty gol liczy się podwójnie, postanowili za wszelką cenę doprowadzić do dogrywki, by zdobywając w niej gola, nie tylko wygrać mecz, ale też wrócić na pierwsze miejsce w grupie. W osiemdziesiątej siódmej minucie zaprzestali więc ataków na bramkę Grenady i celowo umieścili piłkę we własnej siatce. Na trzy minuty przed końcem meczu na tablicy widniał więc wynik dwa do dwóch, dający dogrywkę. Piłkarze Grenady zorientowali się, co jest grane, wiedzieli też, że awans da im trafienie do dowolnej bramki. Strzelając rywalom, zwyciężą w regulaminowym czasie gry, a strzelając samobuja, przegrają co prawda mecz, ale tylko jednym golem, zachowując pozycję lidera grupy. W ostatnich minutach widzowie mogli więc obserwować kuriozalną sytuację, gdy jedna drużyna ze środka boiska atakowała obydwie bramki, a druga, ustawiona w obydwu polach karnych, broniła do nich dostępu. Ostatecznie Barbados nie dopuścił do strzelenia gola, doprowadzając do dogrywki, w której zgodnie z wcześniejszym planem udało się zdobyć bramkę na wagę zwycięstwa i awansu. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka.